M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Really, you're the finest fish in this lagoon. Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you.
Don't you wanna be a monster too?
Hej, nowa! Ponieść ci książeczki, baby?
Nie nazywam się Baby, tylko Abby.
Ech, nie wierzę, że już wróciłyśmy do szkoły.
A ja lubię początek roku. Te tajemnice. Ten rok będzie elektryzujący.
Dlaczego one są takie małe?
To ta sama szafka, którą miałaś w zeszłym roku.
Tak, ale teraz mam o rok więcej nowych ciuchów. No i kosmetyków, butów, dopasowanych do nich torebek.
Książek, przyborów szkolnych.
Brak miejsca.
Pomóc ci?
Uuu, siłaczu. To od Cerberka. Rozpalony, ostudzony przez nową uczennicę.
Ciekawe, kto to?
A kto ma czas na nowe?
Racja. <laughs> Hej, ja też byłam nowa.
Ciekawe, z kim będę miała gryzologię.
Czy ktoś widział Lagunę?
Masz rację, Gulio. Pewnie jest gdzieś z Gilem. Nie widzieli się przez całe lato.
Pozostawiłem ci możliwość wyboru dowolnej klasy z zaawansowaną matematyką.
O, nie!
Wiem, że lubisz wyzwania.
Hej, Kiziu Miziu, jak ci minęły wakacje? <laughs> No tak. Nie miałaś ich, bo cały czas siedziałaś na obozie matematycznym.
To wy mnie tam wysłałyście, bo namieszałyście w wynikach testów.
Odpłaciłyśmy ci. Chciałaś zdyskredytować drużynę potworniarek.
Myślicie, że się poddałam, a na tym durnym obozie i tak się niczego nie nauczyłam.
Pierwiastek z pięciuset sześćdziesięciu ośmiu?
dwadzieścia trzy osiemset trzydzieści dwa. Hej!
Laguno, co się stało? To Gil. Jego rodzice byli tak źli, że wysłali go do innej szkoły. <laughs> Laguno!
Hej, Jackson.
O, cześć, Franki.
Brakowało mi cię na imprezie.
Tak, miałem przyjść, ale y, y, nie udało mi się.
Ej, nowa, zajęte.
Zostanę.
Nie wiesz, kim jestem?
Wredną laską z chropowatym jęzorem?
Wszyscy natychmiast na swoje miejsca. Otwieramy podręcznik na stronie pierwszej.
Hej! Claudine miała rację co do nowych.
Chcesz się bawić? To się zabawimy.
Wy dwie do dyrektorki. Już!
A, a, nie do wiary! Nigdy wcześniej nie byłam na dywaniku. Nie martwisz się?
Ty rzuciłaś we mnie śnieżką pierwsza. Dyrektorka ciebie ukarze, a nie mnie.
To nie ja! To jest jakieś nieporozumienie!
Ja wszystko rozumiem. Chcesz wojny z Abby? To masz wojnę.